Ok, już jesteśmy na żywo. Witam Was, moi drodzy, w naszym cyklu OdNowiudoPełni, OdPełnidoNowiu. Akurat jutro mamy nów i już jesteśmy w jego wpływach. Już mamy tak jakby 3%. Jutro 15:50 jest pełny. No i jeszcze w poniedziałek będą takie czyste wpływy tego nowiu. Potem już znowu idzie w kierunku księżyca, przybywa. We wtorek już tam znowu 3% i tak dalej. No ale dobra, <clears throat> co w związku z tym? Tradycyjnie sobie sięgniemy tutaj, tradycyjnie w ostatnim czasie po mudry. Zobaczymy, jaką mudrę tutaj będziemy mieli na ten czas. Co może wspomóc nasz organizm. Ja tylko dodam jeszcze, że tutaj na początku sobie pociągniemy mudry, potem jeszcze zobaczymy sobie na żywo jakąś taką przepowiednię z kart, a potem jeszcze takich parę aktualności tutaj związanych z różnymi kwestiami i z tym czasem bieżącym. No i zobaczymy, co my tu mamy na ten czas. Melancholia. No i słuchajcie, znowu taka mudra, która mówi nam: nie poddawaj się na ten czas. I tutaj mamy, ona też nosi nazwę taką C-mudra, pomaga radzić sobie z przygnębieniem, melancholią, depresją. No można by ująć, że faktycznie pogoda nam nie sprzyja, przynajmniej tutaj w Szwajcarii. Cały czas pada deszcz, niestety. <clears throat> No i właśnie, tutaj jest takie stwierdzenie, że blask rozświetla duszę, ogrzewa moje serce, wskazuje mi drogę do niebiańskiego domu radości. Jak my tą mudrę trzymamy, żeby tu nie przekręcić, po prostu bierzemy kciuk, wsadzamy tutaj do środka i trzymamy w ten sposób. Czyli robimy sobie tak z dwoma rękami, no i tak sobie po prostu trzymamy. Zobaczmy, jak ta energia płynie. No, w ten sposób. Dokładnie, lepiej w tą stronę. Siedzicie w pozycji prostej, w tą stronę i możecie sobie właśnie tutaj <clears throat> w taki sposób medytować, ściągać tą kosmiczną energię. Tu jest taka sugestia, żeby też po prostu wziąć taki wdech, wypić dużo wody i w ogóle te ręce unieść bardzo wysoko. Takie założenie, czyli znowu można powiedzieć, że znowu jakieś odniesienie do naszych run tutaj w mudrach. No i potem klasnąć jeszcze w ręce No i można zrobić mudrę albo na odwrót. <clears throat> Słuchajcie, po prostu wy sobie sami wyczujecie, jak wam jest wygodnie. Czyli możemy tak, po prostu podnieść ręce w taki sposób, klasnąć, żeby tutaj już ta energia w dłoniach zaczęła płynąć. To jest dokładnie to samo, jak wy sobie sprawdzacie kamienie, że też sobie robicie coś takiego, kładziecie sobie coś na ręce, no i patrzycie właśnie, jak ta energia płynie. Ale to już jest zupełnie inny temat, tego uczę gdzieś tam na kursach czy indywidualnie. No i właśnie, czyli już mamy mudrę na ten czas. Zobaczmy, co nam jeszcze na nów karty pokażą, czego się możemy spodziewać. <clears throat> Biorąc pod uwagę, że jest to nów w lwie i że mamy tutaj tak zwany wpływ, no według numerologii Cheiro, lew to jest jedynka. Czyli można powiedzieć, że ten nów będzie takim, można powiedzieć, lepszym nowym początkiem. Mówimy lepszym, bo zakładamy, że tutaj już się coś <clears throat> będzie nam w końcu zmieniać na lepsze. Biorąc pod uwagę, że dzisiaj chociażby była demonstracja w Katowicach, gdzie pojechali ludzie z całej Polski. To jest to, co mówiliśmy, że my jesteśmy gdzieś tam małymi iskierkami, które po prostu będą zmieniać świat. Tak jak pewien, można powiedzieć, nakaz sądowy, to jest tak, że są tak zwane precedensy i potem każdy taki precedens, jak ten ostatnio w Kanadzie, to sobie też tam niektórzy doczytają, powoduje, że można potem się na pewne rzeczy powoływać <clears throat> i możemy zmieniać świat, możemy zmieniać cokolwiek, a szczególnie na przykład tą sytuację, która teraz trwa. No ale dobra, zobaczymy, co jeszcze na te 2 tygodnie. Ojejku. No tutaj taka, bym powiedziała, mało ciekawa karta, ale to się, słuchajcie, łączy z tym, no ale to już jest gwiazda na szczęście. To się może łączyć z tym, że faktycznie, że w ostatnim czasie bardzo wiele osób tak jakby zbierało plony, zbierało też jakieś takie, można powiedzieć, trudne sytuacje życiowe i tak jakby wszystko, co miało do końca gdzieś tam zniknąć, umrzeć, tak można powiedzieć, w sensie dosłownym lub przenośni, co się miało rozpaść, to u bardzo wielu osób się bardzo mocno w ostatnim czasie rozpadało, tak? No i tutaj, ale to jest tak, że tak jak już wielokrotnie powtarzam, że nawet jeżeli ktoś sięgnie tego dna, a to jest taka przysłowiowe dno, bo tu mamy dziesiątkę mieczy, więc można powiedzieć, że to już, można powiedzieć, pan już nie wstanie, no to pomimo wszystko gdzieś tam zawsze jest jakaś nadzieja. No i tu jest ta gwiazda jako nadzieja. Także można powiedzieć, że tutaj <clears throat> no, po jakichś trudach będzie gdzieś tam do przodu. Natomiast no dobra, ten miesiąc jest faktycznie no, trudny. Wrzesień może być jeszcze ciekawszy, ale czasem jest tak, że żeby pewne rzeczy mogły się zadziać, No, coś musi nastąpić bardzo radykalnie, żeby niektóre osoby mogły bardziej coś zobaczyć, w coś uwierzyć, bo inaczej by po prostu tak się nie stało. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze jedną taką kartę. No dobra, <clears throat> ktoś staje do walki, ale może jeszcze nie do końca dojrzale. Mówię teraz tak ogólnie. Mamy tą kartę sprawiedliwości i cały czas wyważanie między sercem a rozumem, można to tak ująć. Ale też no, takie mocne wpływy tutaj Koziorożca i Saturna, czyli po prostu jeżeli ktoś przez wiele lat coś robił nie tak, no to teraz też zbierze plony. No bo tutaj jest taki czas bardzo mocny, karmiczny w tym zakresie. No i znowu mamy to, że system miesza. To jak miesza, jak ściemnia, czyli różne kłamstwa, matactwa, no to też już tutaj wiemy, co mamy dalej. Sąd ostateczny. No słuchajcie, mocno wychodzi, czyli to wszystko, co w tym momencie de facto się dzieje, no dla niektórych to będzie mocny sąd ostateczny. Wiecie co, karty dzisiaj naprawdę wyciągam. <clears throat> Tutaj mamy jeszcze kartę, jak to się mówi, tak zwanych dwóch biedaków, piątka pentakli, którzy odchodzą z niczym. No i jeszcze wieża. No takie mocne, dobra, może już teraz coś bardziej pozytywnego, ale słuchajcie, to jest tak, mamy co prawda, tak jak mówiliśmy, tą erę wodnika. Jeszcze kończy się jakby pośrednio ta era ryb, więc żeby doszło do czegoś takiego ekspansywnego, no po prostu muszą być pewne gdzieś tam bardzo mocne zmiany, coś co zaskakuje, coś co zaszokuje, coś co po prostu wpłynie na ludzkie umysły. Ja chyba tutaj zapytam zaraz o remedium, ale jeszcze zobaczmy, co tutaj. No, mimo wszystko, słuchajcie, powiem tak, cokolwiek by się nie działo, bierzcie pod uwagę, że po prostu dobra, miejcie oczy szeroko otwarte. Tutaj, jeżeli mówimy jeszcze o różnego rodzajach stratach, mówiliśmy o powodziach, o różnych takich sytuacjach, o jakichś takich totalnych rozwałkach. Po prostu tak prewencyjnie, żebyście się nie stresowali, bądźcie gdzieś tam przygotowani na wszystko. Jeszcze niektóre osoby są na wakacjach, gdzieś tam bezproblemowo się przemieszczają przez granicę, czyli tu też można powiedzieć, że można, tak? No <clears throat> tutaj przypominamy, że jeszcze tutaj niektóre osoby żyją w dwóch światach i praktycznie gdzieś tam pośrednio nie zauważają tego, co się dzieje, no bo No bo gdzieś tam ta przestrzeń im się układa troszeczkę inaczej. Ale ja mówię, nie zauważają w sensie takim pozytywnym, że gdzieś tam się nie dają w różne rzeczy wkręcać. Zobaczmy, co nam generalnie tutaj jeszcze radzą runy, co mamy robić. Słuchajcie, ta już mi wypadła sama w trakcie tasowania. To może od tego zaczniemy. Tak, tu jest runa transformacji i to, co właśnie mówimy cały czas, że my przechodzimy tą transformację i warto tak jakby posłuchać siebie, posłuchać tej intuicji. Bardzo wielu osobom ta intuicja poszła do przodu. Ja tutaj oczywiście pozdrawiam wszystkich moich gdzieś tam słuchaczy, również kolegów terapeutów, no i te wszystkie właśnie osoby, z którymi współpracuję, bo widzimy, jak to niesamowicie wszystko się dzieje. Już użyjemy tego słowa zadziewa. <laughs> I jak można fajnie pewne rzeczy rozwiązać. Po prostu pozwólcie sobie na tą własną transformację, niech ten nów faktycznie przyniesie Wam ten taki nowy początek, ten początek uraniczny, czyli po prostu taka <clears throat> głęboka, fajna transformacja, pomimo wszystkiego, co się nie dzieje, takie dostosowywanie się właśnie do tego, co się dzieje. Natomiast jeżeli niektórzy Was zmieniają miejsce zamieszkania, to przede wszystkim podstawa, patrzcie, czy jest bezpiecznie właśnie pod jakimś takim kątem, żeby nie było powodzi, żeby nie było trąby powietrznej, bo też bardzo dużo ludzi właśnie czy jeszcze emigruje, czy w ogóle z jakichś powodów jeszcze się gdzieś przeprowadza. Zwracajcie uwagę na wszystkie tego typu czynniki. No, nawet na to, na ile ten dom jest stabilny, bo wiecie, że teraz są bardzo dziwne zawirowania pogodowe, tak to możemy tutaj nazwać. No, a z takich rzeczy pozytywnych, czyli tak mniej więcej już wiemy, co na ten nów. Tutaj jeszcze słuchajcie, znaczy na nów i na ten najbliższy czas. Tutaj jeszcze z takich kwestii przypominam, że dla osób, które zbierają zioła, no to tym razem, ponieważ jest nów, wykopujemy korzenie, bo tutaj się wszystkie te wartości organiczne zbierają i tutaj większa wartość będzie właśnie w roślinach, jeżeli chodzi o korzenie. Tu się Wam chciałam pochwalić jakby coś, to mówię też do tych osób, które przychodzą do mnie na sesję, że mam taki fajny nowy zestaw, tutaj podziękowania dla wszystkich naszych kolegów terapeutów, dźwiękoterapeutów, którzy się przyczynili do powstania tego zestawu. To jest zestaw Vitality, częstotliwości 911.
909, 637 i 635, który też jest wspaniały. Mam również jeszcze do dyspozycji, zakupiłam nowy zestaw solfeggio, bo oczywiście już solfeggio używam od dawna, aczkolwiek to jest ten z mosiądzu. On ma jeszcze takie głębsze, mocniejsze oddziaływanie. Zresztą tutaj przypominam również, że od jakiegoś czasu na sesjach u mnie możecie korzystać z Healy. To jest też medycyna wibracyjna, tak jak mówimy, częstotliwości, no, które na ten czas są naprawdę bardzo takim fajnym czynnikiem tutaj regenerującym i doprowadzającym do ładu. Bo jak wiecie, przypominam, tutaj zajmuję się też niwelacją stresu, stanów depresyjnych. Co prawda akurat taka runa nam tutaj wyszła, to chyba dlatego, że niby mamy lato, a jest tak pochmurno czasem jak w jesieni. Mam też takie fajne nowe wahadełka, taki fajny zestaw tutaj na pasożyty. Także to też tutaj wykorzystujemy. Macie też możliwość tutaj korzystać z tego u mnie w gabinecie lub też przez internet, bo tak jak przypominam, jestem tym terapeutą kwantowym, także również z powodzeniem pracuję przez internet. I też są wyniki. I tu mam jeszcze takie specjalne jeszcze jedno wahadełko do regulacji limfy. Także wygląda jak wygląda, może niektórzy tak do końca nie wiedzą, o czym mówię, ale ci, co mówią, no to wiadomo, no, ci, co wiedzą, to wiadomo. I słuchajcie, tutaj mam jeszcze coś fajnego i to jest to, co mówiłam. Róbcie sobie jakieś fajne przyjemności wam, sobie, żeby każdy ten dzień, pomimo tego, jak to teraz wygląda, był miły, fajny. Mówię tak ogólnie. Ja tu też dostałam taką niespodziankę, słuchajcie, piękną kartkę. Tutaj pozdrawiam moje dziewczyny, szczególnie Marzenkę. No i taką drugą fajną kartkę. I siedzę sobie teraz tutaj w Ucenzorcie i oglądam fajne widoczki z Los Angeles. Także dziewczyny, pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za piękne kartki. Chyba też komuś teraz coś będę musiała powysyłać jeszcze dodatkowo. Tak na żywo, na żywo. Dobra, słuchajcie, ja już Wam dzisiaj nie gadam. Po prostu róbcie coś dla siebie, róbcie coś dla swoich bliskich. Śledźcie te wszystkie informacje, które są. Jeżeli możecie, Angażujcie się w jakieś takie działalności lokalne różnego rodzaju. No, na pewno gdybym była w Polsce w tym momencie, to byłabym z różnymi innymi kolegami z różnych telewizji w tym momencie w Katowicach i kręciłabym dla Was relacje na żywo. To Was zapewniam, że na pewno by mnie tam nie zabrakło, bo każde działanie, nawet takie, które wielu osobom wydaje się bezsensowne, do tego, żeby zmienić przestrzeń i zmienić rzeczywistość, jest naprawdę warte, bo każdy z Was może coś zmienić, nawet jeżeli się Wam wydaje, że nie. Każdy z Was po prostu ma moc, ma siłę, ma energię. To, co gdzieś tam przeszkadza tej przysłowiowej ciemnej stronie. I tutaj jeszcze sobie wyciągniemy, mam jeszcze jedne karty przesłania aniołów, no bo dlaczego nie? Wykorzystujmy wszystko, co się da. Tutaj mamy Rochelę. Słuchając głosu swojego serca, przyciągasz do siebie dobrobyt. Dokładnie. I słuchajcie, ten dobrobyt może być po prostu bardzo, bardzo wieloaspektowo rozumiany. No akurat tak wyciągnęliśmy. Pozdrawiam Was najserdeczniej. Nie poddawajcie się, róbcie swoje. Starajcie się żyć w tych czasach pomimo wszystko. I tak <clears throat> wiadomo, że ciężko jest coś zaplanować, ale tak mówię, jeszcze raz to powtórzę, żyjcie dniem dzisiejszym, ale też próbujcie planować coś dalekosiężnie. Już tutaj powrzucałam część filmików. Oczywiście właśnie tak mówimy dalekosiężnie, też piszę te rzeczy, które Wam obiecałam, tylko jeszcze mi troszeczkę zejdzie, bo ja oczywiście muszę mieć wszystko perfekcyjnie. Może też tutaj gdzieś tam za dużej ilości działalności się podejmuję, no ale potem mam co wpisać do CV. Natomiast faktycznie pisanie książek u mnie troszeczkę dłużej trwa. No, ale to jeszcze będziemy tam o różnych innych tematach rozmawiać, też odpowiedzi na pytania. Dobra, już widzę, ile już tu gadam. <laughs> Wystarczy. Słuchajcie, trzymajcie się, udanego weekendu, celebrujcie ten nów. Możecie sobie jeszcze, tak jak na taki każdy nów, zrobić taką swoją mini mapę skarbów tak samo, tak? Możecie sobie po prostu wypisać wasze pragnienia, tam mieliście waszą mapę, znaczy mówię waszą mapę, już na pewno niektóre osoby zrobiły, ale te, które jeszcze nie zrobiły, tam również w playlistach jest na temat mapy skarbów, czyli po prostu jak spełniać te właśnie wasze marzenia, jak sobie tak mniej więcej zaplanować. Natomiast tak jak właśnie mówię, jeżeli ktoś coś chce tutaj więcej w tych zakresach, to oczywiście zapraszam na sesje indywidualne. Możemy sprawdzić potencjały, możliwości.
No i w ogóle możemy bardzo wiele rzeczy, bo wiecie, że mam tutaj szerokie spektrum. Zobaczmy jeszcze jakąś tam kartę przewodnią na koniec. Taką może jakąś pocieszającą, bo tutaj bardzo mocne rzeczy poszły. Te struktury się nam troszeczkę walą, ale może i lepiej, bo niektóre struktury się powinny zwalić. No właśnie. I słuchajcie, to jest runa Manas, która tylko mówi o wzmacnianiu własnej indywidualności, gdzieś tam własnych przekonań, byciu samym sobą, bycie na tym przysłowiowym piedestale dla samego siebie. Dobrze, to trzymajcie się, no i do zobaczenia w pełni, chyba że gdzieś tam coś w międzyczasie jeszcze będziemy nagrywać. No i dziękuję za cierpliwość tym osobom, z którymi nagrywałam wywiady. Tutaj jeszcze pójdą te wszystkie stare nagrania z różnych wykładów, które robiłam w różnych miejscach, także po kawałku. No i oczywiście zachęcam do oglądania wszystkich innych telewizji alternatywnych, bo z każdej z nich możecie się czegoś ciekawego dowiedzieć. No dobrze, to już naprawdę koniec. Trzymajcie się.